Według danych AgriTrack w lutym 2023 roku w Polsce zarejestrowano 782 nowe ciągniki rolnicze. Jest to wynik gorszy w porównaniu do zeszłego roku o 3%.
Najwięcej nowych ciągników rolniczych w lutym 2023 roku zostało zarejestrowanych w województwie mazowieckim, wielkopolskim i lubelskim.
Natomiast najmniej ciągników w województwach zachodniopomorskim, opolskim i lubuskim.
Rolnicy w lutym 2022 roku najczęściej wybierali ciągniki w segmencie mocy 100-130 koni mechanicznych. Drugim najpopularniejszym segmentem mocy okazał się segment 50-75 koni mechanicznych. Na trzecim miejscu znalazł się segment poniżej 50 koni mechanicznych.
Patrząc na dane od początku roku, ciągniki o tej samej mocy cieszyły się największą popularnością wśród rolników.
Warto dodać, że dosyć dużymi wzrostami cieszy się segment powyżej 200 koni mechanicznych.
Nie słabnie również rynek maszyn używanych.
W lutym 2023 roku 1934 maszyn, które zostały zarejestrowane, to maszyny, które przyjechały do nas z zagranicy. Ponad 3300 maszyn z importu to wynik od początku roku, czyli od stycznia, uwzględniając styczeń i luty 2023 roku. Trzeba dodać, że jest to około 500 maszyn więcej w porównaniu do tego samego okresu roku poprzedniego.